Wojtek, e, fantastyczny rajd w twoim wykonaniu, drugie miejsce. Wskakujesz na samodzielny fotel wicelidera R S M P.
E, Znaczy, czy super rajd to pewnie nie, bo wczorajszy dzień jakby straciliśmy dziesięć sekund, cały rajd przegraliśmy chyba około siedmiu. E, Także dzisiaj odrobiliśmy, dzisiaj wygraliśmy cztery odcinki, fajne tempo. Cieszę się z tego, bo myślę, że brakowało właśnie mi zbudowania przekonania, że potrafię na asfalcie jechać tym samochodem szybko. E, Cieszy mnie to, bo nawet wygrywając odcinki widzimy dużo potencjału jeszcze do przyspieszenia. Także na Koszycach już ochłapów nie będziemy brali, jeńców nie bierzemy, idziemy w atak. Trzymajcie kciuki.
Kacper był poza zasięgiem dzisiaj?
Kacper, dzi- dzisiaj od Kacpra byliśmy szybsi. Wczoraj straciliśmy do niego tyle czasu, że ciężko nam to było odrobić. Popełniliśmy też kilka błędów. Co zabawne, uderzyliśmy dzisiaj w ten sam murek, na którym Filip, yy, nasz zespołowy kolega, zakończył ostatniego tarmaka. Także mamy swój martenowy murek. Yy, no co, taki jest ten sport, tak? Pewne emocje, pewne siły może gdzieś działają w pewnych miejscach, ale okej, no mimo tych problemów, mimo tych przygód cisnęliśmy się, nie poddawaliśmy, także sportowo czuję się dobrze.
Ale fajnie jest wrócić w końcu na ten top R S M P.
Fajnie zwrócić na ten top, fajnie jest y, budować jakieś tam nowe, nowe doświadczenia, przełamywać kolejne bariery, bo tymi samochodami dzisiaj można na pewno jeździć szybciej niż y, samochodami, którymi ja się tu ścigałem.